Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. No i jak widzicie, dzisiaj sobie pogadamy znowu o najnowszym Need for Speed. Jeśli tego typu materiały wam się podobają, stawiajcie łapki w górę, no i subskrybujcie kanał, bo będzie ich pewnie do premiery gry sporo. No a też jak tylko gra wyjdzie, zrobimy sobie oczywiście na kanale pełną serię. Tak więc, moi drodzy, tydzień temu mniej więcej EA pokazało nam pierwszy gameplay z nowego Need for Speeda. Wprawdzie był to bardzo krótki materiał, ale mogliśmy zobaczyć pierwsze sekundy właśnie rozgrywki z gry. Pokazano też, jak wyglądają te efekty, a raczej takie pakiety efektów, które będzie można zamontować do auta. Kilka tutaj opcji nam pokazano, ale też poza materiałem zapewniono nas, że będzie te efekty można wyłączyć, tak więc jest to na pewno dla wielu osób dosyć pozytywna informacja. No i co tydzień mamy nowe filmy, tak się złożyło, że właśnie dzisiaj nowy się pojawił, tak więc stwierdziłem, że sobie go już wspólnie obejrzymy na niskiej prędkości, aby przeanalizować to, co tutaj nam twórcy w dniu dzisiejszym zaserwowali. Tak więc lecimy. Ja już sobie ten materiał oglądałem prywatnie i powiem wam, że dużo tutaj będzie walki właśnie z policją i z tego, co miałem okazję wyczytać w jednym artykule, twórcy właśnie wspominali o tym, że ta walka z policją będzie troszkę przeprojektowana, a mianowicie każda klasa pojazdu będzie miała swoje słabe i mocne strony, dzięki czemu będzie można podejść do tematu bardziej taktycznie i liczę na to bardzo mocno, bo policja w hicie chociażby była bardzo hardkorowa na tych najwyższych poziomach i do tej pory widzowie mnie pytają: Yoji, jak sobie poradzić z policją na piątym poziomie? Ja miałem taki patent, że w górnej części mapy były takie mosty i jak przeskakiwałem sobie przez nie, to policja bardzo często tam głupiała i można było właśnie się ich w ten sposób pozbyć. Natomiast było to wykorzystanie pewnego jednego schematu, ciągle te walki wyglądały tak samo, no i mam nadzieję, że tutaj będziemy mieli troszkę bardziej taktyczne podejście do właśnie walki z nimi. Co też możecie zauważyć, a czego nie widzieliśmy w pierwszym gameplayu, który wam pokazywałem na początku, to to, że pojawiają nam się tutaj ponownie ludzie, bo w zapowiedzi gry byli ludzie, w pierwszym gameplayu ludzi nie było i nagle pojawiają się ponownie, czyli jednak ta obawa, że ludzie tylko byli w zapowiedzi gry, nie jest słuszna, nie ma się czego bać, ludzie normalnie będą, oni będą uciekali jak w The Crew 2 chociażby, natomiast fajnie, że tutaj to miasto będzie tutaj, no może nie pełne ludzi, ale tych ludzi będzie można spotykać, co jest fajne, nie będzie to miasto takie po prostu puste. Możemy tutaj też zobaczyć różne jednostki policyjne. Tutaj mamy korwetę C8. Jak widzicie, tutaj gracz wykorzystuje lukę, przejeżdża obok. Tutaj też jakieś Camaro ZL1 prawdopodobnie.
No, zakładam, że właśnie mogą być jakieś szybkie samochody, które nie będą nadążały w zakrętach. Samochody takie toporne będzie można właśnie jakoś szybko omijać. Tutaj mamy, jak widzicie, cofniemy sobie, mamy tutaj most, który się podnosi. Możliwe, że będą takie sytuacje, ten most będzie na przykład w pewnych momentach wykluczony z jazdy i też będzie można w ten sposób po prostu nawrócić sobie przed nim i zgubić policję. Jestem tego ciekaw, czy taki motyw będzie. Tutaj wysoki skok. Lotus kontra Corvetta, więc wyrównane wydaje mi się tutaj szanse w tym pojedynku. Tutaj też widzieliśmy, że był piąty poziom pościgu już. I też mamy tutaj w górnym rogu informację, że tyle ryzykujemy, czyli z tego co zrozumiałem, bo też czytałem sobie różne artykuły, to będziemy się w nocy ścigali. Będziemy się zakładali o kasę jakąś i jak wygramy wyścig, no to mamy jakiś tam budżet i dopóki nie wejdziemy do domu, to ta kasa nie jest pewna. I teraz tutaj mamy 17 tysięcy na koncie, policja nas ściga i jeśli na przykład ją zgubimy, to możemy sobie brać udział w kolejnych wyścigach. Jak będziemy chcieli rozgrywać coraz kolejne wyścigi, no to będziemy mieć coraz więcej kasy, ale też wystarczy, że policja nas raz złapie i wszystko tracimy. A tak więc będzie taki fajny element ryzyka, taki lekki hazardzik. Tutaj po raz kolejny możemy zobaczyć, że Need for Speed będzie stał naprawdę dosyć potężnie tuningiem. No, takich projektów w Forzie nie możemy zrobić. No chyba, że mamy gotowe jakieś bodykity, tak więc podoba mi się to, że możemy ten samochód zmienić. To nie jest Ford Crown Victoria po tuningu? Nie wiem, to tak te samochody są przerobione, <laughs> powiem wam, że naprawdę czasami ciężko poznać, co to są za modele, ale lecimy dalej. No i tutaj, jak widzicie, mamy wyścig w nocy. Podczas tego wyścigu, no właśnie, tutaj nas goni policja, mamy drugi poziom, tak więc pewnie często właśnie w tych nocnych wyścigach tej policji będzie sporo, więc pewnie co wyścig trzeba będzie ich gubić, żeby rozegrać kolejny wyścig. Mamy dosyć, albo zabierzemy dużo gotówki, jak było w hicie, to trzeba będzie wjechać do garażu, żeby tego nie stracić. Też fajnie mamy tutaj rywali pokazanych na minimapce, mamy ich tutaj twarze, wiemy kto gdzie jest. O, tutaj już czwarty poziom. To jest chyba nawet ten sam wyścig, nie? Jak widzicie, każdy obstawił ileś pieniędzy na ten wyścig. To jest taki element hazardu, który będzie rozwinięty troszeczkę dalej, więc naprawdę będzie tutaj można sporo ugrać, ale też sporo będziemy często ryzykowali. O, i tutaj mamy 5000, piąty poziom. Tutaj też wjeżdża jakiś samochód, tutaj korweta nie wyrabia, uderza, no i samochód policyjny zniszczony. A jest gdzieś ukazany, czyżby to był pasek naszego pojazdu, stanu naszego pojazdu? Chyba tak. A wiecie, kolejne jednostki jadą za nami.
Zwróćcie uwagę, że tutaj mamy coś, co w pierwszej chwili, znaczy widziałem na Discordzie pisaliście o tym, ja miałem takie same skojarzenie właśnie, że w pierwszej chwili pomyślałem, że to jest taka playlista festiwalowa jak w Forzie czy Summit w The Crew 2, bo mamy, zwróćcie uwagę, 4 tygodnie, czyli no miesiąc powiedzmy, różne dni. I tutaj możemy do danej playlisty, że tak powiem, się zakwalifikować. Musimy tutaj obstawić i możemy wygrać Land Rovera Defendera. I powiem wam tak, takie playlisty jak właśnie jest to w Forzie, czy summity, które występują w The Crew 2, mają według mnie sens tylko, jeśli nagrodą jest jakieś auto limitowane, albo do zdobycia tylko w takich zawodach, wtedy ludzie non-stop to grają i nie opuszczają żadnego tygodnia, albo żeby to było auto no, w miarę limitowane, czy jak w Forzie, czyli pojawi się raz w playliście i potem możliwe, że pojawi się jeszcze raz, ale nie wiadomo kiedy, może za 2 tygodnie, może za 3 miesiące, bo jeśli będzie w takich zawodach można wygrywać zwykłe auta, które możemy sobie kupić normalnie w sklepie, no to to też nie będzie motywowało na dłuższą metę, żeby takie zawody rozgrywać. Ale zobaczcie, w pierwszym tygodniu jest tutaj Defender do wygrania. Tutaj w drugim tygodniu mamy Crown Victorię. O, czyli to jest ten samochód chyba nawet co był wcześniej w materiale, czyli nie pomyliłem się, chociaż ten przód był taki dziwny tego auta. No i zwróćcie uwagę, tutaj mamy też teraz ukazane, jakby podzielony ten tydzień też jest na dzień pewnie i na noc, nie? I tutaj pewnie będzie można właśnie jakieś różne rzeczy w tych danych tygodniach robić. Tak więc jest to ciekawe, natomiast na ten moment takie dla mnie tajemnicze. Tutaj kolejny tydzień, no i tutaj będzie można wygrać GTR-a Premium z 2017 roku. I jeszcze mamy czwarty tydzień ukazany, no i tutaj do wygrania będzie, czekajcie, też GTR Premium? Czekajcie, co to jest? No tutaj jest GTR i jest ukazany GTR. Ale tu już nie jest GTR ukazany, a jest taka sama nagroda. Nie wiem, czy to jakiś bubble nie jest tutaj. No i tutaj sobie przechodzimy już do rozgrywania wyścigu. Mamy Merola, mamy Eclipse'a, G-klasa. Tutaj pojawia się Honda Civic szóstej generacji, Fairlady tam się pojawiło, Merol. Mamy Forda Mustanga w dosyć odjechanej wersji tuningowej. No i właśnie, tutaj jest ten motyw z obstawianiem. Zwróćcie uwagę, że wchodząc w dany wyścig, będziemy musieli postawić jakąś ilość kasy i będzie można ją przegrać. No to to jest element hazardu. Młode osoby w ten sposób mogą się w to wkręcić. I wydaje mi się, że w naszym kraju, jak i kilku innych krajach europejskich, takie rzeczy są zakazane.
I tutaj naprawdę ten element jest ciekawy, bo daje taki nam fajny klimat nielegalnych wyścigów, gdzie faktycznie obstawiamy jakąś kasę, wygrywamy, fajnie to wygląda po prostu. Natomiast jeśli zostanie ten motyw w Polsce wycięty, no to gra według mnie dosyć mocno ucierpi, a jeśli nie zostanie wycięty, no to będę, powiem wam szczerze, w dużym szoku. Dajcie może znać, jak to jest rozwiązane w innych grach, bo powiem wam szczerze, że mam co do tego dosyć spore wątpliwości. No i tutaj jak widzicie mamy wyścig w dokach. Powiem wam, że im więcej tych gameplayów oglądam z nowego Need for Speeda, tym bardziej umacniam się w przekonaniu, że to wygląda bardzo podobnie jak Need for Speed Heat. Jeśli powycinalibyśmy te wszystkie efekty tutaj kreskówkowe, te wszystkie nowości, które się tutaj pojawiły, to naprawdę to gameplayowo bardzo mocno przypomina Need for Speeda Heata. Mnie to osobiście cieszy, bo akurat Heat czy Payback to były gry dla mnie bardzo udane. Niestety porzucone zbyt szybko, bez troszkę pomysłu, co zrobić po przejściu gry, natomiast były to gry udane i mnie to osobiście cieszy. No i też twórcy wspominali nam o tym, że ten model jazdy ma być poprawiony. Wspominali o tym, że Criterion właśnie ma zamiar zaoferować nam, jeśli chodzi o swoje poprzednie produkcje, najbardziej zaawansowany model jazdy. Więc jeśli to będzie taka ewolucja, taka poprawa Heata pod względem modelu jazdy, a pod względem gameplayu, to myślę, że możemy otrzymać coś ciekawego. No ale też nie oczekujmy, że nowy Need for Speed będzie miał model jazdy jak w Forzie Horizon. Nie oczekiwałbym tego. A tutaj wiadomo, że seria Need for Speed zawsze miała ten swój charakterystyczny model jazdy, bardzo arcade'owy, taki poniekąd aż szalony, nierealistyczny, ale tak jak połowa osób to kocha, tak połowa nienawidzi i tutaj pokazują twórcy na każdym możliwym kroku, że oni chcą po prostu mieć swój produkt, którego nikt inny nie ma, swój charakter chcą pokazać, swój pomysł, swój zamysł na grę i to pokazują tutaj w każdym możliwym momencie. Niestety wiąże się to z tym, że połowie osób to się będzie podobało, drugiej nie i będzie sporo krytyki, sporo kłótni, a to też, nie oszukujmy się, dosyć mocno napędza sprzedaż gry, jeśli o czymś się dużo i głośno mówi. 200 tysięcy wygrane, tak więc no, nagrody będą sowite, coś mi się wydaje. No właśnie, nie ma ryzyka, nie ma <laughs> wygranych. I tutaj znowu pokazują nam twórcy ucieczkę przed policją, czyli zgarniamy 200 koła, ale trzeba jeszcze policję zgubić, a to nie zawsze będzie łatwe.
Już widzę, jak o, tutaj mamy BMW w formie też trafików, też auta będą na licencji. Tutaj akurat ludzi nie widać, ale no mówię, pewnie po prostu będą takie pory, nie wiem, nad ranem, gdzie ludzi nie będzie, wieczorami może będzie ich więcej, a na szczęście będą, nie ma się o to co martwić. O, nadjeżdża kolejna jednostka. Ja bym tutaj od razu skręcił w prawą stronę, by te auta się zderzyły. Nie pamiętam, jak było w gameplayu, jak nam to pokazywali, ale zaraz zobaczymy. A nie, tutaj był skręt w lewo, ale i tak tutaj, widzicie, policjant zamulił i dochodzi do zderzenia. Można też było w prawo skręcić. Mam nadzieję, że ta walka z policją będzie naprawdę taka mocno taktyczna i będziemy nagrywali jakieś poradniki, sposoby, jak na przykład najlepiej poradzić sobie z tą jednostką policyjną, jak z tamtą, jak przy takim poziomie pościgów. Fajnie, gdyby właśnie tutaj można było taktycznie to dosyć mocno rozgrywać. Twórcy nam o tym wspominali, ale wiecie, jak to jest, nie? A mogli zrobić jakiś jeden patent, jeden motyw, a mówię, jakby to nie była jakaś rewolucja była. Tak więc zobaczymy, zobaczymy. No ale tutaj jak widzicie, dwie jednostki rozwalone. Teraz pewnie gdzieś się schować wystarczyłoby i kasa nasza. No i to by było tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Oczywiście premiera, przypominam, 2 grudnia. Dla osób, które tam będą mieć te droższe edycje, będzie też kilka dni wcześniej. Ja na pewno będę robił serię. Dajcie też oczywiście znać, co wy o tym wszystkim myślicie. Może zauważycie coś więcej niż ja. Dajcie wtedy znać w komentarzach. Ja sobie zawsze te komentarze czytam, bo sporo takich rzeczy też widzę, analizujecie, podchodzicie z różnych stron do tego. Tak więc dzięki za wszystkie komentarze, piszcie je. No i dajcie znać, co o tym nowym materiale sądzicie. A na teraz to by było tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!